Cześć, z tej strony Agro Szymanów. Witam Was, można powiedzieć, w pierwszym vlogu. Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, jak w naszym gospodarstwie utrzymujemy opasy oraz omówić w kilku słowach tutaj oborę na nie przerobioną z wiaty na maszyny. Tutaj w pierwszym kojcu jest akurat pusto, bo niedawno sprzedaliśmy byki. Miały 20 miesięcy i średnią wagę 800 kg, więc myślę, że jest to dobry wynik jak na ten wiek. Tutaj i czekamy na byczki, już są zamówione, mieszanka Charolais. Tutaj jest następny kojec, tu już mamy, widać, są w nim byki. Już jest tu akurat widać mieszankę z BB, tam jest mieszanka z Angusem, Simmental, tutaj Limousin. Mają teraz zadany rano TMR, więc pobierają cały dzień, kiedy tylko chcą. Raz dziennie zadajemy. Tutaj kojce mają wymiary 5 na 5 metrów. Są w nich poidła podgrzewane <clears throat> w razie gdyby spadała temperatura poniżej zera. Tutaj następny kojec mieszanki Limousin, tutaj 1 HF, tam też BB na końcu. A i kojce są zadolone 60 cm plus murek oporowy 15 cm. Drabina paszowa ma odstępy co 43 cm. Tutaj są różne mieszanki, taki miks wszystkiego, ale rosną bardzo ładnie. Dzisiaj trzeba będzie im pościelić, bo już nie ścieliliśmy, ale ścielimy średnio co 3 dni, co 2 zależy. Tutaj mamy też następny kojec. Widać w nim ładne byki, też mieszanki Charolais, Limousin, Simmental, Blonda Kita. Tutaj, tam widać drzwi, zaraz pokażę, okulniki są na zewnątrz. Tutaj też jest 8 sztuk, więc spokojnie się mieszczą. Tutaj w ostatnim już kojcu widać, tutaj są trochę mniejsze byki, też BB, Simmental, Limousin, jak prawie w każdym kojcu. I więc tak, w wiacie są tutaj drzwi przesuwane. Przerobiliśmy ją wiaty na maszyny. Było tutaj sporo roboty, ale wszystko jest zrobione. Mur jest z bloczka. Tutaj też widać drzwi przesuwane na korytarzu paszowym. I ogólnie budynek ma wymiary 9 metrów szerokości na 30 długości. Więc tutaj kojce mają szerokość 5 metrów, a korytarz paszowy 4 metry. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że teraz byczki kupujemy w wadze około 300-200 kg, czyli od sadki.
Staramy się je kupować w takiej wadze, a nie takie małe na mleku, bo z nimi można mieć więcej roboty, a tutaj tylko wsadzamy je do kojca i one praktycznie już same pobierają, no już same pobierają paszę, więc nie ma z nimi tylu problemów, jak biegunki i różne choroby, jak mają mniejsze cielęta. Tutaj mamy takie jeszcze mniejsze sztuki, bo to są po naszych krowach, bo niedawno zlikwidowaliśmy hodowlę krów mlecznych, więc dlatego są one jeszcze takie małe. I tam w tym pierwszym kojcu było 5 sztuk, ponieważ też to było jeszcze po naszych krowach, więc... A teraz tu jest już po 8 sztuk, dlatego, że je kupujemy, a nie mamy z własnej hodowli. I tutaj jeszcze, tam widać, jak sam widać drzwi, są tam byki wyganiane na czas wybierania obornika. Zaraz przejdę z tamtej strony na okólniki i omówię wam krótko, jak to wszystko działa. No tutaj jak widzicie są drzwi, więc na czas wybierania obornika tutaj na okólniki są wypędzane byczki. Okólniki są z rur, jak widać wyspawane. Szerokość ich to mniej więcej takie wymiary jak kojców. Tutaj już tak średnio patrzyliśmy. Obornik wybieramy średnio co 2 miesiące. Tutaj byki wychodzą na czas wybierania obornika. One już gdy wyjdą raz, dwa, to się nauczą i same wyskakują, tylko się otworzy drzwi, nie trzeba ich wyganiać. Myślę, że jest to jeden z lepszych sposobów, bo wtedy mamy całą wiatę, nie trzeba patrzeć na byki, one sobie tutaj chodzą i możemy spokojnie wybierać obornik. A teraz chciałbym pokazać wam jeszcze starą oborę na jałówki mięsne. Więc tak, teraz jesteśmy już w starej uwięziowej oborze, po krowach mlecznych. Tutaj widzicie, jak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy kilka jałówek mlecznych, po krowach zostały i będziemy je sprzedawać jako jałówki wysokocielne. Są już pozacielane i czekają aż do sprzedaży. Tutaj jak już widzicie, niestety trzeba TMR dodawać taczkami. Tutaj zadajemy 2 razy dziennie, ponieważ raz dziennie, bo ciężko byłoby je zmieścić w żłobach. Tutaj jak widać wóz paszowy z zatorkiem czeka. No i to tutaj wszystko mleczne. Mleczne. Tutaj zaczynają się jałówki mięsne, które tutaj akurat są jeszcze z naszego chowu, parę sztuk. One mają tutaj około 8 miesięcy. Przeprowadziliśmy je, na razie wszystko jest w porządku. A tutaj kupiliśmy 10 jałówek też mięsnych z odpajalni cieląt. One trafiły do nas w wadze około 150-200 kg, zależy od sztuki.
Też już chcieliśmy takie, żeby same pobierały paszę. Nie było problemów z mlekiem. Im też zadajemy 2 razy dziennie TMR. Wszystko jest tutaj na uwięzi, po krowach. Jak tutaj, o, kostki sobie liżą, wtedy według mnie mają trochę lepszy apetyt, bo im wszystkie witaminy, które brakuje, to sobie uzupełniają. Tutaj są poidła, to jak pewnie w każdej oborze. I kilka jeszcze słów o TMR-ze. To do TMR-u dodajemy siano kiszonkę, kiszonkę z kukurydzy oraz śrutę. Śruta jest produkowana we własnym gospodarstwie, z własnych zbóż oraz z dodatkiem śruty rzepakowej. I trochę otrębów. No, jałówki według mnie bardzo fajne. Wszystko MM, więc nie ma żadnych HF-ów. I jakby ktoś był zainteresowany, mamy na sprzedanie dojarkę przewodową i schładzalnik do mleka 1200 litrów. No więc jakby ktoś był chętny na to, to niech pisze w komentarzach. I myślę, że to dzisiaj byłoby na tyle z tego prowadzenia po oborach. Mamy w planach budować jeszcze jedną oborę na byki, ale zobaczymy, jak to będzie, bo wiecie, susza i te różne sprawy. I to wszystko chyba. Tutaj jeszcze chciałbym powiedzieć, że w tej oborze obornik usuwamy za pomocą zgarniacza wyciągu, zgarniacza, jak to tam woli. Raz dziennie, jest najczęściej rano przy porannych obowiązkach. Myślę, że to na tyle w tym filmiku. Jeżeli byście chcieli coś jeszcze więcej wiedzieć, piszcie w komentarzach pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. I to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Myślę, że jak na pierwszy vlog to nie jest aż tak źle. Więc cześć, na razie.